Audi jest nierozerwalnie związane z historią motoryzacji.
A dzisiaj produkują samochody dla ludzi szukających czegoś więcej niż poruszania się z punktu A do punktu B.
Chodźmy, zobaczymy, co możemy pokazać klientom. Model A cztery, najbardziej rozpoznawalny model marki Audi, występuje w dwóch wersjach nadwoziowych, limuzyna i Avant. Posiada szeroką gamę silników spalinowych, które można połączyć z kultowym napędem Quattro.
Model Audi A siedem prezentuje ponadczasową linię nadwozia, oferuje mnóstwo możliwości personalizacji samochodu, a swoim wyglądem przykuwa uwagę na drodze.
Audi Q pięć, najpopularniejszy S U V w gamie Audi, mający bardzo szeroką paletę silników hybrydowych i spalinowych, zapewniający niesamowity komfort podczas podróży dla pasażerów. Jeżeli chcą Państwo poznać więcej szczegółów odnośnie oferty marki Audi,
Zapraszamy do salonów Grupy Krotoski.